Serdecznie dzień dobry. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze, bo ja już mam dosyć. Bym chciała bardzo z wami porozmawiać, ale moje życie nie jest do tego zbytnio stworzone i proszę napiszcie mi w koment- ten na czacie na żywo, czy mnie słychać. Ja wam zaraz tu napiszę. Tak, moje błędy ortograficzne nie są dla mnie. No, no bo wiecie, ja i moje zacinki. Mam zamiar sobie kupić takie świetne, ekstra fajne rzeczy. Ale moje życie nie jest do tego stworzone. Czekajcie na chwilę. Chyba działa wszystko, mam nadzieję taką, bo chciałabym z wami normalnie porozmawiać. Bo no wiecie, ja nie mam czasu, bo mnie ludzie wywalają z domu, z mojego własnego domu. Dzisiaj to mnie wrąbali do pola i co ja miałam z tym zrobić? No nic. Ale nie przyszłam gadać o swoim pięknym życiu, jakim jest moje życie. Przyszłam gadać o moich pięknych seriach, które nie są piękne w żaden sposób. Oglądacie to z przymusu. No nie, no dziękuję, że w ogóle oglądacie tę serię, bo ja naprawdę staram się nawet nich. Yy, nieraz nawet widzicie, że nieraz to nawet czasu nie ma, ale wsiadam z tą grubą dupą i włączam komputer i dla was nagrywam to. Bo naprawdę ja jestem taka, że zrobię dla was tak, tak dla mojego kanału zrobię wszystko. Bo kiedyś nagrywałam jakieś live. <laughs> Nie wiem dlaczego. Czekajcie, sprawdzę, czy się w ogóle to nagry-, czy się to w ogóle słychać, bo w ostatniej mojej transmisji na żywo coś się, się zacinało, ale czekajcie, moment, wait a minute, żeby nie, nie zacina się, więc bardzo dziękuję, bardzo dzięki Bogu. Ym, dzisiaj bym chciała wam pokazać o moich pięknych teraz, tra-, chciałabym pogadać y, o tak piękny intro jest, y, bo właśnie, mam telefon swój, gdzieś tu mam telefon swój. Y, mój stary oczywiście, taki z fajnym kitkiem, chociaż go nie widzicie, ale taki fajny piesek jest. I sobie motyw taki zrobiłam. O, teraz mam latarkę włączoną. I chodzi mi o to, że nie wiem, jak wolicie filmy na telefonie czy na komputerze, ale na telefonie by mi to było bardziej ciężej z tym nagrywaniem.
A na komputerze to mi się siadam i już dobrze. Tylko że nie wiem, no właśnie e, obchodzi mnie wasze zdanie, czy wam się w ogóle będą podobać filmy na komputerze, czy wam się w ogóle podobają filmy na komputerze, bo ja naprawdę, chodzi mi o waszą wygodę, czy wam się podobają w ogóle, bo jak wam się nie podobają takie filmy, to mogę je zmienić, ale mogę wam mówić, że nie mogą one być długie tak jak teraz. Mogą mieć tylko minutę, bo będę musiała ściągać zdjęcia właśnie, a na tym telefonie nie mam zbytnio y, pamięci. I no naprawdę boję się, że spokojnie będzie mi wszystko dobrze grało, ale naprawdę mm, jakbyście chcieli, naprawdę tak będę mówić ciągle naprawdę, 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 bo jestem uzależniona od tego słowa naprawdę. Dobra, czekać moment. Aha, dobra, ja w ogóle nie gadam, więc jest problem.
Ale macie
Momento.
Dajcie mi Thanosa.
To nie miało tak być.
Możesz tego pożałować.
To nie miało tak być. Jest problem. Momento. Dobra, czekać moment. Aha, dobra, ja w ogóle nie gadam, więc jest problem. Momento.
Dajcie mi Thanosa.
Dobra, spokojnie. Dzisiaj mam nadzieję, że się nie zacina, bo już mam dosyć. Już chyba piąty raz to robię i już piąty raz to robię.
Przypominam.
Ale spokojnie, spokojnie, ja, jako że wasza Nela wszystko umie, potrafi robić, to ja to zrobię, ja to zrobiłam.
Znalazłem na
A teraz porozmawiajmy, jak wam się podobają filmy na komputerze czy na telefonie. Bo mam swój telefon już, ale on jest stary. Niestety bateria mi przyszła i jest fajnie. I nie wiem, jak wam się podobają filmy na telefonie czy na komputerze, bo jak będą na telefonie, to mówię wam, że mogą być trochę, trochę bardziej krótsze.
Gdy zgromadzę kamienie, wystarczy a przestaną istnieć. Nazywam to łaską. Wreszcie odpocznę.
Dobra, filmy na telefonie czy na komputerze yy, będą tak.
Wdzięcznego w
Filmy na telefonie.
Najtrudniejsze wybory spadają na najsilniejszych. Nasza olej równie silna jak twoja.
Filmy na telefonie krótsze, ale intra, a filmy na komputerze bez inter, ale dłuższe.
Łatwizna. Jeśli chciałeś go wkurzyć.
I tak, e, mam nadzieję, że po transmisji e, mi się tutaj odezwiecie. Tak, jeśli słyszysz telewizor, to mój tata ogląda mój telewiz- e, telewizor, więc niestety, ale możecie słyszeć i to będzie tak smutne. Po prostu męczę się już naprawdę, bo ja się staram, aby wam filmy były dobre i nie wiem jak bardziej, bo mi się bardziej filmy na komputerze bardziej mi się podobają, bo,
Nie może zacisnąć pięści.
bo jeśli w, e, na telefonie mogą być trochę później i będą właśnie gorsze.
Ko.
No nie będą gorsze, bo jak widzieliście, żona na niby jest nawet spoko na telefonie, ale no nie wiadomo, czy w ogóle dostanę ten telefon, bo no niestety nie wiadomo, czego się da naprawić. A jeśli zbiłam go, nie pytajcie się jak i dlaczego się już chyba nie da naprawić, ile w ogóle koszt będzie kosztować, bo ja naprawdę, jeśli nie dostanę tego telefonu, to muszę się przerzucić naprawdę filmy na, na tamtym starym telefonie i zrobię wszystko. Wszystko po prostu zrobię, aby mieć ten, te filmy na telefonie tak stare, jak wtedy były.
Trzeba mi było zacząć. Starata część.
I mi to tam obojętne, czy będą y, filmy na telefonie, czy na komputerze. Bo ja naprawdę chcę, abyście wy mieli lepiej i żeby fajnie wam się oglądało. Bo takie jak ja, żebym usiadła na komputerze i napisała coś, to jest nie żaden problem, ale jeśli, jeśli mam wziąć telefon i szperać trzydzieści minut przed internetem i szukać zdjęć, to bym już miała filmik na, na komputerze zrobiony, po pierwsze. I po drugie, po drugie, no po prostu ja już mm, mogę się, muszę też się uczyć. Bo niedługo koniec y, y, rozpoczęcie nowego roku, a ja jeszcze mam lekturę do przeczytania, której w ogóle nie zaczęłam, bo interesuję się YouTube'em. Więc może mnie tak jakieś dwie, dwie minuty, y, kilka dni nie być, bo wiecie, mam naukę, ale spokojnie filmy się pojawią. Ja nie zostawię was, bo mi się nie chce uczyć, ale spokojnie.
To to był plan.
Mogę zrobić dla was film jutro. Jutro wam powinnam zrobić filmik.
Chrzanisz. Gdzie jest?
Filmik wam jutro zrobię. To będzie chyba żona na niby. Nie, nie, żona na... Tak, żona na niby. Będę wam robić żonę na niby, jeśli mnie nikt nie wywali z domu.
Boki. Potwór szał.
Co może być? Nie, no bo jutro jadę nad morze, więc spokojnie wszystko mi się uda zrobić. I mam nadzieję, że Że będę piękna, ekstra, fajnie, super, będzie fajnie. Już nawet spoko. Dobra, top chat, fajnie, gadanko, bo nudno, jeśli słyszysz głosy, to mój tata. <laughs> Ten tytuł jest piękny. Y, mam pięćdziesiąt dwóch subskrybentów. I powiem tak, że y, polecam wam. <laughs> O, transmisja rozpoczęła się dziesięć minut temu, spoko. Jeśli coś, jeśli coś słyszycie, to będę to oglądam na komputerze, ale mogę to ściszyć momentu momentu, bo transmisja
Dzień dobry, witam Państwa gorąco i serdecznie. Zaczynamy kolejną familiadę.
zrobiła na cztery, bo to jest takie piękne, że na pewno to usłyszycie. Czekaj, to wam coś pokażę. Czekajcie. Czekajcie. O. Słuchajcie to.
Co się stało? Co się stało?
Tak, mam taką bekę taką, że on zniknął, ale spokojnie, zaraz jeszcze wam pokażę coś. Czekajcie. <laughs> Ja już tak patrzę.
Królewscy nadchodzą!
Czekaj, czekajcie, patrzcie na to, słuchajcie to. Ten głos mnie rozwala po prostu.
Energia
I słuchajcie to. Teraz słuchajcie to.
mnie roznosi!
Na potęgę posępnego czerepu. Mocy przybywaj.
Ruchy, ruchać podeszwy!
Tak, to jest takie piękne, po prostu płaczę z tego. Wczoraj oglądałam takie smutne Imagine z B T S. No to było szczęśliwe, bo się skończyło szczęśliwie. Ale tak było smut-, smutno mi było się zrobiło, że to obejrzałam i już smutek mi zniknął. Ale dobra, dalej oglądam.
Pokażmy im raz.
Yy, czekaj.
I potrzebujesz jeden
O, to jest dobre, czekajcie. Czekajcie.
ład.
Czekaj, czekaj. Czekajcie, słuchajcie to. Mark Kark. Dobra, wracamy do swojej pięknej transmisji na żywo i koniec moich Mar-, Mark Mam Kark. No to już się robi. Czekajcie, moment, bo muszę tutaj sprawdzić, jak się pięknie robi. Wracamy bez Marka Mam Karka, ale dobra. Filmy na komputerze czy na telefonie będą. Nie wiem, jak wam się będzie to podobać, bo to nie wiem, jak wam się będzie podobać. Lubię się powtarzać, bardzo fajnie jest to powtarzanie się. I tak, y, powtarzam, że jutro filmik powi-, powinien pojawić się o tej samej porze, czyli o dwudziestej pierwszej, bo nie wiem, której będę w domu i czy mnie nikt nie wywali z domu o jedenastej, gdy ja śpię. Ale powinien film się pojawić, naprawdę, mówię wam, film się pojawi. Ja was nie zostawię. Mówię wam, to będzie prawda. I chyba będę nagrywać, y, Co dziewięć, dziewięć godzin temu Imagine B T S marzenia się spełniają. Muszę to obejrzeć niedługo. E, tak. A dzisiaj chcę wam pokazać i te, e, fajne, e, fajne imaginki. Imaginki. Imaginki są fajne, czyli ima... Powiem, jakie ja imaginy obejrzałam. Obejrzałam tak, e, Jungkook Bad Boy, część pierwsza od Tute Makne, fajn, naprawdę fajne. E, naprawić e, przeszłość e, jeden dwa trzy bankman kropka p l, też fajnie, zostawię jeszcze wam w opisie, w opisie filmik. Fajne naprawdę są te imagineski. O Jezu, to, to jest, nie wiem dlaczego to obejrzałam, ale to jest naprawdę, e, naprawdę to jest fajne imagina, bo wszystko to jest Yoongi konto. E, naprawdę to jest fajne imagina. Twoje spojrzenie B T S od Alexi, fajne. E, a jeśli byście chcieli takie dłuższe, co jeszcze nie jest skończone, to jest Lose Control od B T S Imagine Army kropka p l, fajne też. A takie jeszcze krótsze to B T S Imagines kropka p l, Jimin jako twój chłopak od Kimi Kim się, kim się. <laughs> Ja jak mam wypowiadać kogoś. No i też mamy krótsze, co o Jungkook jako twój chłopak od M X X C. Okej, tu coś jest dla mnie, dla Diabolic Love, How You Like That, Chwasa Maria, no i tak. E, też jest fajne Bad Boy versus Bad Girl od Army is Forever. A jeśli wam chodzi o moją piękną historię obejrzenia, to jest o Bad Boy Jungkook od Alexi, też jest fajne. E, to się kończy na siedemnastym odcinku. No, dzisiaj obejrzałam całe i B T S Bad Boy Jungkook od McFlurry też jest fajne. E, bardzo. Tutaj mam o Mira i Niki. Lubię oglądać anime. E, tutaj jeszcze mamy Bad Girl siedem od E. Har Habrajska. Fajne też. Spoko. Anime. <laughs> Dobra. E, jeszcze to to ja obejrzałam. To, to od He-, Hebrajska. O, Zbuntowana ma bardzo dużo odcinków. E, sześćdziesiąt dwa. E, od Armii B T S Kosmitka. Też e, na tym, na tym się popłakałam na końcu. Naprawdę to jest takie smutne te anime na końcu, te imagina na końcu dla mnie. Ja już płaczę, jak sobie przypominam, jakie to było smutne.
Ale nie, nie będę płakać, bo to jest zbyt dziwne. O, i tu jest też fajne e, B T S, e, Imagine B T S, I'm, I'm not a good boy, Jung Jungkook od Bangtan B T S kropka P L i Imagine B T S Suga od najlepszych z najlepszych B T S, to jest najlepsze, fajne. Mroczna historia Pawła, Pawła Jumpera. <laughs> Pokażę ci na YouTubie. Paweł Jumper oryginał. Parodia debata czerwcowa dwa tysiące dwudziesty, szeroki posag idzie wyjaśnić alternatywkę, szeroki Ferdek idzie wyjaśnić twojego grubasa pocza. Ale dobra. Yy, Imagine B T S Bad Girls od koreańskie zjeby. Polecam. I'm Reve, I'm Ravage, odcinek pierwszy od Armixer Forever i Suga Imagine Fighting with Suga, to jest, nie jest po polsku, szkoda właśnie, a szkoda. E, po prostu Bangtan to jest też fajne B T S kraki. No nie Krzysztof Bosak, ale za każdym jak to jest, robi się coraz szerszy. Dobra, Imagine Suga jedenaście Black Flower to jest też fajne. Ja to obejrzałam. Imagine Suga. Nie, jeszcze jest o Suga Bad Boy. Odcinek pierwszy od Yoongi Suga. Jest sama jak palec, to to nie. O, o nie, B T S Imagine zdradza Yoongiego, to od Kimishi. No i tutaj mamy y, Gang Zła, to też jest fajne. Suga od Bangtanka dziewięćdziesiąt siedem. E, to obejrzałam, naprawdę fajne Imagine. Ja to sobie... Mm, dobra, tutaj jeszcze wam pokażę, jakie jeszcze jest fajne Imagine. Od Jungkook Bad Boy dziesięć od Pauli Min, ale ona już nie nagrywa. A najlepsze to jest Fikcyjna żona Kuka, sezon drugi, G-End, ale będzie sezon trzeci, ale nie wiem kiedy. Od najlepszych z najlepszych B T S. To jest po prostu świetne. Y, jeszcze mamy, no już nie mamy zbytnio fajnych. Imagineski, Imagine, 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 no więcej Imagine zbytnio nie. No nie, to Bangtani jako twój, twoi przyjaciele B T S i koreańskie znaczki, to jest bardzo smutne. Nie, nie, nie oglądajcie tego. O, Breaking Heart to też jest fajne. Od B T S i koreańskie znaczki dwadzieścia siedem, fajne. Ale najlepsze to jest full version B T S Black Swan Distorted albo Duda zespołu R. To jest po prostu piękne. Ale dobra, idziemy na, na mój piękny kanałek. Jaki nie jest najpiękniejszy, ale, ale spokojnie. Kim nie jest najpiękniejszy. Dobra, oglądam sama siebie, więc polecam. I dobra, już nie mam chyba więcej co do powiedzenia, bo naprawdę już mi się Ale dobra, ostatnie pytanie. Film na telefonie y, czy na kompie? I możecie odpowiedzieć mi w komentarzu, ale to nie jest, bo nie wiem, jak nagrywać, więc ciao bambino, moje przybyszki z Pakrzyna. Pa, pa. Po co ja mówię ciągle przybysze z Pakrzyna? Nie, bardzo lubię, bardzo lubię Pakrzyn. Takie fajna wieś jest fajna, naprawdę. A ja mieszkam w Gnieźnie niestety. Bo tam w Pakrzynie mieszka moje, moja kuzynka, więc pa! Pa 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 pa. Mam problem z włączeniem live. Dobra, nie. Mam problem z włączeniem. Spokojnie, będę tak nagrywać tutaj przez dwadzieścia pięć minut. Nie, no tak naprawdę nie. Przyszłam sobie jeszcze pogadać. Bo będę się brać za teraz oglądanie, będę teraz bra- brać się za robienie moja kariera od, ode mnie, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem naprawdę, czy chcecie dzisiaj to mieć jeszcze, czy jutro. Będę czekać za waszą piękną odpowiedzią tutaj na top czacie. Tak, będę miała nadzie- mam nadzieję, że będziecie chcieli mieć dzisiaj ten odcinek, czy jutro, bo nie wiem. Nie wiem, czy się brać dzisiaj do roboty, czy zacząć już jutro. A więc papa, bo już mi się nudzi. Na razie, hej no, hej papa. Pa. Pa. Jeszcze.